Hej, hej, moi kochani, witam Was bardzo, bardzo, bardzo cieplutko. Mam tutaj kopertkę, przesyłkę, której się nie spodziewałam, ale od kogo to tu musiałam zasłonić niestety. Nie otwierałam jeszcze, chociaż mnie korciło niesamowicie. Jest to od naszej Ani, czyli Niuli ze Szczecina. Taki zaszczyt mnie kopnął, że bardzo Ci dziękuję, Aniu i Niulu, bo rozmawiałyśmy przez dwie osoby. <laughs> Ja już będę otwierać, bo naprawdę już mnie tak ręce swędzą. Oj, nie widać, o, bo nie mam jak. Kurczę, o, zaraz coś tu narobię. Zaklejone na ament. Muszę przesunąć, bo tu wszystkie dane widać. Ania napisała na dwóch. Wow, tadam. Jeszcze tu coś jest. Bo coś jest. Ojeja. <laughs> Jeszcze coś tu. Ojeju, króliczek. Ale super. Śliczny. Chyba się podzielę z moim synem. A tu co mamy? Lizaczka. Aniu, pozwoli, że lizaczka to podaruję mojej podopiecznej. Tam, gdzie pracuję. Pozwolisz, nie? Bo ty lubisz też dzieci. Dam jej to. Taki fajny. Będzie sobie lizała, ciumkała. A czekoladkę, może czekoladkę też jej dam. Bo ja i tak już jestem gruba. Mój syn też. Zobaczymy. W każdym bądź razie piękna. O, jaka piękna kartka. Zdrowych, niezdrowych, wesołych świąt. Aniu, ale ładne tutaj się świeci. Jak ta sroka. Wow. Z nadchodzącą z okazji, o już mi się język plącze, no wiadomo, normalne. Z okazji nadchodzących świąt Zmartwychwstania Pańskiego, najserdeczniejsze o Jezu, wybaczcie mi, ale naprawdę, no ja się zaraz telepię. Mi się ręce normalnie trzęsą, jak coś dostaję. <laughs> Najserdeczniejsze życzenia, wesołego Alleluja oraz smacznego jajka życzy Niula ze Szczecina, czyli nasza Ania. Ewuniu, z sympatii do Ciebie i do Twojego wysyłam zdrapeczki i słodycz w razie pustaków. Pozdrawiam cieplutko, Niula. Ania i Niula, posłuchajcie obie. Ja Wam naprawdę bardzo, bardzo, bardzo gorąco dziękuję. Ale wystarczyła karteczka, bo widzę, że tu też śliczna. Ja jeszcze nie dostałam, bo w Anglii to te zdrapeczki jakoś późno, zdrapeczki, karteczki, zobaczyłam zdrapeczki, już mi się... Ojeju, a czemu aż tyle? O, jeszcze... Niulcia, Niulcia. Owocówka, coś mi się tu krzywo postawiło. I nie mogę, o, może tak.
Zatknęło mnie. Mamy owocówkę. Super, bo widzę, jak ją drapiecie. Mamy krzyżóweczkę. Mamy szybkie 50. Ciekawe, czy złapię. Ojej, a i mamy maluszki, mamy słonika. No ale fajnie. Na szczęście. Uśmiechnij się. No już się śmieję. Normalnie, jak tylko zobaczyłam. Wabank i czas na kasę. Jeju, Aniu, ale po co aż tyle? Ja rozumiem, że ktoś tam sympatyzuje, ale to szkoda pieniędzy, Boże kochany. No ale nic. Dziękuję Ci z całego serducha, takiego mojego. Nie wiem, co powiedzieć. Chyba zacznę drapać, ale ja nie wiedziałam, że tu będą drapki. Drapki. No już mi się język plącze. Ale czekajcie, gdzieś tu mam badyla. O, mam. To podrapiemy. Aniu, dziękuję Ci jeszcze raz, naprawdę. Bardzo, bardzo, bardzo gorąco. I bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. <laughs> Śmiać mi się chce, jak sobie przypomnę, jak pisałyśmy. Tu musimy znaleźć, rękaw mi uciekł. U mnie właśnie leje i słońce świeci, nie wiem, i wieje. 3 w jednym mam. O, tu będzie się drapać. Tu trzeba 3 symbole, tak? Tak. No to szukamy. Ania, trzymaj kciuki. Chociaż nawet jakby tu nic nie było, to ja jestem już szczęśliwa. O, zastrajkował. Ojej, stuwa chyba będzie. Ania, będzie stuwa? Nie, będzie 5000. Oj, nie ma. To ile będzie? Może by tak tu te zera dorysowali, to by było 5000. To numerów tutaj nie szukam tych symboli, numerów S, J, P. Fajnie, ale super. Weźmiemy wabank. Tu trzeba znaleźć liczbę tą, co jest tu, tam, tak? 19. O, fajna liczba. Gdzie tu? A tu 17. Mamy 14. Widać? Jeju, nie wiem. Mój telefon to jest tak stary jak ja i dlatego o, jest oboczek. Tutaj co mamy? 20, drugi oboczek. Tutaj mamy 12, a tu mamy 15. Ojej, patrzcie, co tu było. Ania, chcesz, żebym zawału dostała? Matko ty moja. Nie wiem, gdzie te... Dobra, tu i tak wiadomo, że nic nie ma. Ten uśmiech to ja sobie zostawię na koniec. Weźmiemy kopytko i poszukamy w kopytku. Ania, naprawdę bardzo, bardzo... A, tu się nie cyfry, tylko kwoty. Nie symbole.
Już nawet czytać zapomniałam. Mamy worek, siódemkę. O, nie przesunęło mi się. Telewizora nie przyciszyłam. Gwiazdkę. Później tu mamy <clears throat> biedroneczkę. Biedroneczki są w kropeczki. O, jest druga biedroneczka. I jest prezent. No, zrobiłaś mi prezent wspaniały. Naprawdę. Bardzo, bardzo Ci dziękuję jeszcze raz. I ogromnie się cieszę oczywiście. Tutaj musimy znaleźć słonie. Aha. No to szukamy tych słoni. Słonik. Już myślałam, że to słoń. Oj, coś. Mamy tego. Kto to jest? Puchacz. Tutaj mamy kraba. Tutaj mamy rybkę. A tu mamy ślimaczka. Proszę, jaki ładny. Ładny i przystojny. Co było? O proszę, dycha. Dlatego nie dali. Super. To teraz się uśmiechnę. Nie mogę się pokazać, bo byście się wystraszyli, dlatego co tu się szuka? Symbole też. O, mamy, co to jest? Cytryna. Tutaj mamy klapek. Czasem jak oglądam wasze filmiki i widzę ten symbol, to mi się kojarzy z ananasem. Jak nie mam okularów na nosie. Tu jest palma. Kurde, zawsze coś zapomnę. Tu mamy kapelusza. Mamy palmę. Będzie jeszcze jedna palma. Nie, mamy klapki. Jak to było? Jak mówiła Madzia? Bo już zapomniałam. Klapki, nie, cichobiegi firmy Szelest. O, przypomniałam sobie. Pozdrawiam Madziu. Dobra. Więc zobaczymy szybkie 50. Szybkie 50 drapię pierwszy raz. Zresztą te maluszki też pierwszy raz drapię od 20 paru lat. Zresztą <laughs> wcześniej nie drapałam chyba. Zobaczymy w bonusie. Mamy diamenty. Zobacz, tu cyfry, tak? Kwoty. Aha, to tu ma być 50. No i zaczynamy od proszek. Piękna kwota. Mamy stówkę. Mamy 500. Są trzy linie. Proszę, mamy dwa złocisze. Mamy stówkę, drugą. Tu będzie trzecia. Mamy 4. Mamy 4. Widać? Mamy 2. I co będzie? Lipa. O, proszę. Ale fajnie. Super, fajna ta zdrapeczka. Ale to nic. Aniu, ty się nie przejmuj, bo wiesz, jakie są zdrapki. Sama z doświadczenia wiesz. Może wezmę owocówkę, a na koniec wezmę, bo owocówkę tylko raz drapałam. Odkąd mnie nie ma w Polsce. Cytryna.
A ja będę się tam gramolić. To mi telefon całą pamięć zeżre. Dobra, nie ma. Później co mamy? Gruszkę. Gdzie jest gruszka? Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu jest gruszeczka. Gruszeczka. O, warzywniak. Dopiero Ania robiła filmik z warzywniakiem. I mi też przysłała kawałek warzywniaka swojego. Super. Dobra, wszystkie gruszki. Jak coś, to mnie tam z tyłu czupiradło. Banany, banany, banany są tylko tu. Chyba tylko tu. Chyba, super. Mamy banany. Tu mamy borowiki, borówki. A tu są. Ale fajna ta zdrapka. Super się drapie. I są emocje. <clears throat> Na pewno to borówka. Borówka nie przeczytałam, tak na oko powiedziałam. Kiwi. Szukamy kiwi, kiwi. Mamy kiwi tu. Mamy kiwi tu. Lubię kiwi, ale nie zimą. Zwłaszcza w Anglii, bo są mrożone prawie. Znaczy gdzieś przechowują w zimnych miejscach, magazynach i później przynosisz do domu. To masakra. Twarde jak beton. Arbuzika szukamy. Krzywo mi się wydrapało. Jeszcze gdzieś jest? A, jeszcze są dwa. Proszę. Jak ładnie. I tu co mamy? Muszę przeczytać. Co to jest brzoskwinia? Gdzie jest brzoskwinia? To jaśniejsze to chyba brzoskwinia, nie? Jak myślicie? Brzoskwinia, super. Zgadnęłam. A, bo jabłuszko jest czerwone bardziej. Super. To człowiek musi się wszystkiego nauczyć. Niby taki stary, mądry. Już jestem, przepraszam was strasznie bardzo mocno, bo chyba się oparłam i wyleciał mi telefon ze statywu. Co to jest? Aha, tą brzoskwinię drapaliśmy. Tak, wydrapaliśmy wszystkie. To jest jabłuszko, tu jest jeszcze chyba brzoskwinia. Tak, się wystraszyłam. O, i tu jest jeszcze jedno. No, co ślepe, to ślepe. Niby oczy mi zrobili, a ślepa dalej jestem. Dobra, lecimy dalej. Pomarańczka. Mamy tutaj dwie. Może tak zrobię, będzie szybciej i estetyczniej. O, i tu jest jeden. Kurczę, chodź tu.
Dobra, jest. Karambola. Karamboli nigdy nie jadłam i podejrzewam, że już nie zjem. A czemu, to nie wiem. Nigdy nie jadłam, a już nie lubię. Nie wiem dlaczego, ale na głupich nie ma rady, nic na to nie poradzisz. Awokado. Jeszcze gdzieś jest? Nie ma. No to dalej ananasy z naszej klasy są. Fajna ta zdrapka, bo są wszystkie symbole. Nie tak jak w niektórych. Tylko dwie. Oj, ananasy. Coś mi się porąbało. Już byłam gdzie indziej. Ale numer. Wszystkie? Chyba. Teraz mamy truskaweczkę. Jest truskaweczka. Truskawki bardzo lubię. No tylko dwie, bo lubię, nie? No właśnie. Później mamy figę z makiem. Figi jadłam we Włoszech. Najadłam się ich do oporu. Prosto z drzewa. Najlepsze były. Tak. O, kiwi jeszcze nie zdrapałam. Od. <coughs> Przepraszam. Ale ja tu coś jeszcze nie właśnie. O, widzicie, taka to robota ze mną. I ostatni to będzie winogronek. No i mamy linię, Aneczko, popatrz. Widziałaś? Super. Mamy linię. A tu jest też jeszcze. Oj, tu już jest linia, nawet nie zauważyłam. No, no. Wpuśćcie kozę do biura, to atrament wypije. Ostra jestem, nie? Super, mamy dwie linie. A może jeszcze coś? Ja nie widzę. Nie, bo melona nie było. O, figi są, proszę. Tak je lubię, a nie zjadłam. Super, jabłuszko. Wisienek nie było. Kokosów nie było. Kokosy tu będą. Ile będzie? Będzie super, proszę. Już jest 3 złocisze. I tutaj drugie 3. <gasps> Tu jest 6. Wow. Widziałaś, Aniu? A mówiłaś, że nie masz szczęścia, że cię opuściło. Nie opuściło cię. Widzicie? Super. A jakie są kontrolne, to ja nie wiem. Musicie wy. Aniu, ty musisz rozstrzygnąć, czy czegoś tu nie pominęłam, ale ja i tak później jeszcze na spokojnie posprawdzam, bo w tej chwili tam za mną się obiad robi, gontuje się. SSS.
Wściekły pies. To mamy dwie linie, mamy 9 zł. Super, Aneczko. Mucha nie siada. No tu mi zejdzie chyba czasu. A czasu niestety nie mam. E, szukamy E, F, K. Jest E. Jest E. I tu jest E. No i będę tak przytykać. Tu jest E, tam jest E. Dobra, jest. O, jestem nawet ja tu, widzicie? Ale jestem sławna, ja dziękuję. W życiu bym nie pomyślała. Dobra, lecimy dalej. Szukamy B, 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 B. Tu już widzę B. Gdzie jest jeszcze B, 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 B. Tu mamy B. Kabel. Nie lubię kabli, bo kablują. B. Dwa chyba tylko. Jak coś, to znajdziemy później. Co to jest? C. Szukamy C. C, C, C. Liczę. O, aż zaskwiczał mój badyl. Więc, a tu jest jeszcze C. Dobra. O, i tu jest jeszcze. No i będę tak ojejkać. Ojej, ojej. Dobra, lecimy dalej. Szukamy F jak Franka. Gdzie jest Franka? Jest V. Mamy F. I tu mamy F. Na początku i na końcu, ale jest super. Z. Szukamy Z. Gdzieś tu widziałam. O. Jeszcze gdzieś chyba. Jest. Dawaj. Nie opieraj się. O, i tu jeszcze było E. O, widzicie, będę tak stękać. O, tu było, tam było. Dobra, lecimy D. Jak dynia. Jak Danusia na przykład. Gdzie jest jeszcze D? A Dyna, tu nie ma, tu nie ma. O, jest. Jak to nie ma, jak jest. I F też jest, no proszę. Ot mądra. Haniu, ale widzisz, no jak się tak drapie, no już chyba nie ma D. No jak nie ma, jak jest. No nic. Będziecie ze mnie najwyżej nabijać. Szukamy O jak Ola. Co nie ma O? Czy ja nie widzę? Nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Jest korba. O, jest korba. I jest orbita.
Tak. No i chyba wszystko. Szukamy Y, gdzieś widziałam. Mysz. Mysz, mysz. Tu nie ma, tu nie ma. Jedno? Też tak żałuję. Chyba że ominęłam. R szukamy. Rum. Rumu nie. Rum jest niedobry. Kiedyś spróbowałam i już go nie lubię. Nawet z herbatą. R, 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 R. I gdzie jest jeszcze R? Chyba nie ma, co? Zgubiłam jak nie? Pewnie, że zgubiłam. Ale fajna jest ta krzyżówka. Fajniuśka, miniamuśna taka. P, P, P jak Pelagia. A tu plaga pisze, ja myślałam, że będzie Pelagia. Dobrze. Nic, jak coś to znajdziemy. S, S, S. Mysz. Jest mysz. Jedno S by było. Ale żałują. U, szukamy U, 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 rum, znowu rum. Rum, gdzie jest jeszcze U? Jeszcze mamy tu U. I chyba już nigdzie. Wy. No jest u mnie wy. I co? M, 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 M. Mogliby dać M. Ale nie dali. K. Mamy korba. Gdzieś jeszcze K chyba widziałam. Tutaj. No i w kablu jest K, no jasne. I. Długo mi to schodzi, nie? No ja wiem. L, L. L jak Luśka. Tu mamy L, tu mamy L. I w kablu, no proszę, ten kabel to podejrzany. L i w pladze. Plaga, dobra, lecimy. N, N jak Natalię. Wszystkie Natalie pozdrawiam. Bardzo, bardzo serdecznie. I co? To wszystko?
No chyba wszystko. Pu, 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 pu. Xa to widziałam w Maxie właśnie, tylko jeden. I ostatnia. I. Ale to i nam tu nic nie da. Ale super się drapało. Oj, tu było jeszcze y. Czyli jest jeden wyrazik. Jedno słowo. Gdzie to i jest jeszcze? Tu jest jeszcze. A J nie było? Nie. I. No i takie to drapanie ze mną. T nie ma, L było właśnie. U było. Ale to nic nie zmienia. G nie było. A, T, M, J. No dobra, kochani. Nie ma to nie ma, nie będziemy płakać. Aniu, naprawdę jeszcze raz bardzo, bardzo ci. Ty. No wyszło ty. Super. Także tutaj nic nie ma, ale super. Wspaniale mi się drapało. Aneczko, bardzo, ale to bardzo ci dziękuję. Śmieci się narobiło. To twoje zdrapki. To twoje śmieci, nie? Nie, żartuję. <clears throat> Kochana, jeszcze raz bardzo, bardzo ci dziękuję. Wspaniałą karteczkę, śliczna, typowo polska. Za słodkości, za zdrapeczki i za tą wygraną, tą ci odeślę. Też z jakąś niespodzianką na pewno. Kochani, wielkie, wielkie serduszka dla Aneczki, dla naszej Niuli. Bardzo, bardzo poproszę. W ogóle mnie raczycie takimi wspaniałościami. Wandzia, ty, Nati. Jeszcze raz bardzo, Aneczko, ci dziękuję z całego serducha. Przecież te moje stare ręce nie chcą robić nawet serduszka, ale musisz mi uwierzyć, że naprawdę bardzo, bardzo ci dziękuję. Jestem bardzo zadowolona. Jest fajnie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i proszę o serduszka dla Ani. Możecie zostawiać łapeczki dla mnie, bo fajnie się drapało. Ja uwielbiam te zdrapeczki wszystkie polskie. Dobra, nie będę przynudzać. Dziękuję na razie. Pa!